No i witajcie ludzie, wita się z wami Red i gramy sobie w Stalkera. Eee, ogrywamy modyfikacje te co zwykle, więc nic się pod tym względem, szczerze mówiąc, nie zmieniło. Jednakże eee, <laughs> cały czas bawię się w tych skryptach. Znaczy to już jest końcówka, szczerze mówiąc, bo już nic więcej dodawać nie chcę. Jednakże ostatnią rzecz, którą dodałem teraz, przynajmniej na razie nic nie chcę dodawać, bo nic ciekawego aż tak nie wyłapałem, żeby, żebym e, koniecznie chciał to zaimplementować. Ale udało mi się dodać nowe mutanty. E, pięć albo sześć nowych mutantów, już nie pamiętam. E, I chcę sprawdzić, czy działają, jak działają, czy w ogóle działają. E, to będzie krótki odcinek, znaczy postaram się, aby był krótki. Dałem sobie próg dziesięciu minut. Jeżeli szukanie nowych mutantów zajmie mi dłużej, to wtedy będę po prostu materiał ucinał, bo jedyne co chcę, to przetestować właśnie te mutanty. A taki oficjalny odcinek z tego prędzej czy później też się pojawi pewnie, bo ze Stalkera na razie nie rezygnuję, bynajmniej na moim kanale. Fakt, pojawia się rzadko, owszem. Zresztą każdy mój film teraz pojawia się rzadko, więc to nie jest żaden pretekst. Ani wytłumaczenie. Idź pan kot. E, warto zaznaczyć, że... <laughs> e, że nie słyszę kompletnie dźwięków z gry. Tak. Znaczy, nie, to, to, to już jest moja wina akurat. E, sam sobie tak, że tak powiem, ustawiłem. E, troszkę niekorzystnie dla mnie, dlatego jak głupi będę obracał się za siebie. E, sprawdzał, czy, czy nikt mnie tam nie pożera, aby... Albo że nikt nie chce mnie pożerać. No nie wiem, czy ktoś mnie goni, tak szczerze mówiąc. No tak, no znajdujemy się w Darkscape, e, ponieważ dałem tutaj jedno miejsce spawnu pewnego mutanta, którego dodałem jako ostatni. Chcę sprawdzić, czy działa, ale cholera, znalezienie go. Wiem, że on jest w, w ilości chyba jeden z czterech. Tu jest jeden. Dobra, przebiegnę się tam. Ale zgaduję, że to będzie pseudogigant. No dobra, tak na osiemdziesiąt pięć procent to będzie pseudogigant. Bo pamiętam, że zawsze jak zaczynam nową grę, to on mnie w tym miejscu za... przeważnie zaskoczył. No chyba, że... Nie, pseudogigant. Tak. Cholera, obawiam się, że te nowe mutanty... Nie no, tu nikogo nie ma. Mm.
No głupio, powiem szczerze. A, okej, udało mi się znaleźć nowego mutanta, jednakże to nie jest ten, którego dodałem jako ostatni. I no właśnie, tak myślałem, że się słyszałem. No teraz przeładować! Nie mam bladego pojęcia, jak one się nazywają, ale... Znaczy tam było jakieś... Mm, kuźwa, nie chcę... Nie chcę teraz kaleczyć jego nazwy. Kuźwa, niech cholery... No nie wiem, znawcy, znawcy pewno ten, pewnie mi poprawią. Czy wy coś macie? Nie macie. Ale nie was szukałem. Hmm. No tak, jako drugi, jako drugą placówkę chcę właśnie zahaczyć do Czerwonego Lasu. Bo tutaj też jest miejsce, w którym teoretycznie ma się spawnić a, nasz nowy przeciwnik. Generalnie, nie już chyba mówiłem, jest pięć, tak, pięć nowych mutantów. E, z czego dwóch, dwóch z nich to takie typowo latające, czyli mucha chyba z Fallouta. Znaczy tak mi się wydaje, że w Falloutie, nie wiem, którymś w trójce była taka, był taki podobny przeciwnik takiej muchy. I zgaduję, że z tej gry właśnie ona została wzięta, oraz komary. No komary to jest takie małe dziadostwo, że nawet tego nie zauważę, nawet tego pewnie nie usłyszę, gdy mnie to zaatakuje. Więc to tylko jak już, jak już to tylko ciachać nożem. Hmm. Bo lokacje, w których zapisałem, gdzie mają się pojawiać, pamiętam. A, ale ich spawny dosłownie na ślepo dodawałem, bo ni chuchu nie wiem, nie znam nazw tych wszystkich spawnów, więc po prostu znalazłem gdzieś jakąś placówkę, która wydawała się... Znaczy oczywiście na ślepo znalazłem, która wydawała się w porządku i... I wpisywałem tam tego mutanta, żeby się pojawiał. A, tak jak w przypadku tych koników w Czerwonym Lesie, no nie sądziłem. Znaczy, to wiadomo, że one ten, yy, one normalnie się będą poruszać, prawda? To, że się zespałnią tam, gdzie ja chcę, żeby się zespałniły, to nie oznacza, że nie będą zmieniać swojej pozycji. Bo tak czy siak będą razem, razem z tym światem biegać po całej okolicy. Więc to nie jest żadne wytłumaczenie.
Eee, no dlatego podoba mi się ta modyfikacja Dead Air ogólnie, bo ten świat jest dynamiczny i to mocno. Znaczy no, w cieniu... Eee, matko, jak to się nazywało? O, w tej, tej modyfikacji... Cień Czarnobyla? Dobrze pamiętam? Też był właśnie taki submod, który powo-, zresztą ten, pierwsza hybryda właśnie, znaczy pierwsza, któraś tam hybryda miała tego, tego submoda, że e, świat był dynamiczny, że stalkerzy mogli normalnie e, chodzić po całym świecie. No robiłem z tego odcinek nawet. Nie wiem, czy widzieliście, ale goni mnie banda pijawek. <laughs> No czołg! Ja pierdzielę, co tu się porobiło teraz. To są te, te muchy, o których mówiłem. <clears throat> Drugi przeciwnik, jakiego dodałem. To jest jedna z kolejnych lokacji, w których ów mutant może się pojawiać. Ale może nie znaczy, że będzie. No dobra. Sami widzieliście, jak się to skończyło. No niezbyt ciekawie. <clears throat> O, szlak. No biegnie, biegnie, biegnie. Nawet nie słyszę, czy on za mną leci, czy już odpuścił. Zgaduję, że leci, bo był dosyć szybki. No właśnie. O kurwa mać. Spróbuję jednego upolować. Tam chyba było ich trzech. Widzicie, jaki on jest szybki? Pomyślcie sobie, że znajdujecie coś takiego w jakimś, nie wiem, w jakiejś ciasnej lokacji, w ciasnym pomieszczeniu. Czy nie ma szans, żeby przed tym uciec? Już pseudogigant jest ciężki, żeby go e, w jakiś stopniu unikać, a co dopiero ten niedźwiedź. Czy on zginął? Nie, żyje. Ale on już był do wykończenia. No jest.
Udało się. Kolejny mutant, którego udało się, którego udało się zniszczyć. To mnie strasznie. Dobra, tyle. Eee, to miał być materiał testowy. Chciałem sprawdzić, jak te mutanty się sprawdzają i czy w ogóle się sprawdzają. No jak widać, się sprawdzają. Tak czy siak do Stalkera jeszcze wrócimy. Tak więc trzymajcie się do następnego odcinka i pa.